Cześć, siemanko wszystkim, witam was na mojej serii z mapy Dzika Dolina, produkcji Jankusa. W dzisiejszym odcinku pokażę wam moje gospodarstwo, które wybudowałem sam na tej mapie oraz będziemy wykosić pszenicę. To tak, to zaczynamy od początku może. Pierwsze wam przedstawię może tutaj co jest, na tym podwórku, a później przejdziemy resztę. Tak, mam budę dla psa, tutaj się, <clears throat> tu nic nie mamy. Jest, nazywa się Goldfinger. Tu nic nie mamy, tutaj mamy, tu stoi tylko i wyłą-, tutaj stoi tylko ten Lublin Boży. Dalej mamy Sipmę, prasę, rozrzutnik nawozu, opryskiwacz, trzydziestkę. I trochę zakupiłem dla T M R-u dla krów od razu na starcie i wody mam. Ursus C trzy, słynna sześćdziesiątka, C trzysta sześćdziesiąt. Dalej mamy w workownicy dwa wiadra. Tu mamy dwie taczki. Zielona będzie na jedzenie normalna pasza jakoś czy coś, a ta będzie na jakąś śrutę albo wysłodki. Jedną krowę posiadamy, nie mamy cielaków. Bo kupiłem, dlatego mam przekaz, że kupiłem jedną krowę, żeby krowa nam się ocieliła. I tak dalej. I dopiero będą cielaki, dopiero będziemy hodować cielaki. Tutaj mamy kosiarkę, zgrabiarkę, przetrząsarkę, tra-, transport. Czekajcie, bo Vistula chodziła cały czas i, i kombajn Vistula będziemy mieli na start. Tutaj dalej mamy tak, y, szufle i widły. Dalej mamy dwie za ten, jak to się nazywa, dwa boksy dla cielaków oraz y, wózek na wodę. Właśnie z tamtej tych będziemy sobie wodę brali. Mm, sterta na obornik. Dalej są wały, beczka na gnojowicę P N dwadzieścia, rozrzutnik. Na razie silosu nie mamy, bo silos będziemy sobie budować w przyszłości przy rozwoju. Tutaj mamy też jedną krowę. Tfu, mówię, tfu, jedną krowę, mówię, jedną świnię mamy taką tą, żeby nam się rozmnożyła. Dalej mamy tak, na widły poczepione z tyłu do, na baloty oraz widły na palety do ciągnika. Tutaj mamy tak, siewnik się znajduje, przyczepa, nie pamiętam, to jest D trzydzieści cztery oraz wóz, którym będziemy sobie belki wozić, bo mogę pozbyć się tego, tych dwóch tych i belki. Będę mógł ładować na przykład, albo jakieś kostki czy coś takiego. I to by było, to by było chyba wszystko. Zaraz zobaczę tutaj, czy ten, czy się jeszcze jest schowane.
A, jeszcze mamy ten, zaprawiarkę do nasion. Tak, dzisiaj, tak jak mówiłem, teraz pojedziemy sobie ten, jak to się nazywa, weźmiemy sobie Vistulę, pojedziemy wykosić sobie pszenicę. Zasiadamy do Vistuli. Podnosimy header. Wrzucamy ładnie jedyneczkę, żebyśmy na delikatnie wyjechali, o nic nie zahaczyli. Tam nic nie zahacza, nic, dobra, jedziemy. Postaram się wyjechać tą bramą główną. A jak nie, to będę się wracał, najwyżej w tyłem wyjedziemy. Także będziemy musieli tyłem jechać setki kilometrów. Dookoła praktycznie non-stop. Znaczy non-stop, wszystko dookoła trzeba będzie objechać, o właśnie. Już, już płot skasowałem. Dobra. Zrobimy sobie taki manewr. A, jeszcze czekajcie, bym wam zapomniał pokazać. Tu mamy tego boksa. Znaczy ten boksa, mówię toolboxa, czyli żeby sobie zmieniać ten. Tu mamy karchera, tu mamy grilla i ten. Nie mam żadnych innych pierdół w postaci jakichś yy, piaskowni czy coś, bo nie ma miejsca na to. Tu mamy maluszka zielonego. Będziemy nim sobie jeździli, oglądali pole. Dobra, wracamy, idziemy, wyjeżdżamy stąd i idziemy dalej na ten. Idziemy, wykosimy sobie pole pszenicy. Później będziemy, może jak się uda nam ten, jak zdążymy, to jeszcze sprasujemy. Będę chciał właśnie, będę starał się rozwinąć tutaj serię od takich małych maszyn typu sześćdziesiąt, trzydzieści i tak dalej, i tak dalej. No tak dwieście, dwieście pięćdziesiąt koni maksymalnie. Zapalmy sobie światło. Kierunek wrócony. Powoli. No jedź, żeż jedź. A jeszcze wiem czego, pokażę wam zaraz ten pole, które mam, bo nie pokazałem wam. Tylko dojadę na to pole z pszenicą. Mamy, aktualnie mamy wrzesień. Pieniędzy mamy szesnaście tysięcy złotych. Mam walutę ustawioną w złoto i nie będę nic zmieniał. Gram na poziomie, będę grał na poziomie trudnym. Dlatego, żeby nie, żeby za szybko nie rozwinąć, nie rozwinąć się tutaj. Kredytu nie mam w ogóle.
I pierwsze pole, które będziemy, które mam, będziemy mieli, to mamy tutaj, na którym pszenica rośnie. O tutaj, to jest to pole. Czekajcie, niech się zapisze, bo oczywiście musi być zapisywanie. Numer, pole mam tak, no dziewięćdziesiąt pięć, trzydzieści cztery. Jeszcze będę tak myślę jeszcze, żeby dokupić i sześćdziesiąt dziewięć. I jeszcze mam sto sześć. Mam tak, trzydzieści cztery, dziewięćdziesiąt pięć i sto sześć. Na sto sześć jest łąka, którą może w następnym odcinku sobie pójdziemy, wykosimy. Nie wiem, czy damy radę ten wykosić i sprasować, ale mam nadzieję, że się uda wykosić. Dobra, czekajcie, pójdę sobie jeszcze trzydziestkę wezmę, podczepię wóz, przeprowadzę. Nie mamy daleko, nie, to nie ma aż tak daleko do gospodarstwa, sobie na piechotę polecimy. Sąsiedzi, jak widać, łażą. Ten jaki widzę naburmuszony idzie. Nie zaczepiam, mnie jeszcze wpierdoli. Dobra, nie będę brał sześćdziesiątki, tylko wezmę sobie trzydziestkę. Bo podejrzewam, że tam dużo nie będzie. Ładnie sobie tutaj zejdziemy. Ciekawe, czy uda mi się stąd wyjechać. Nie, no powinno mi się udać, tak jak wyjechałem, tak i wyjadę. O, ładnie się nam udało wyjechać. Dobra, jedziemy sobie, poczepimy, tylko nie wiem właśnie, czy przyczepę, chyba przyczepę wezmę. Bo niby mało pola, mało pola, to tak zazwyczaj jest, że niby mało pola, mało pola, a później się okazuje, że trochę tego sypie. A zapomniałem ten zakupić jeszcze ten, będę chciał zakupić żmijkę tutaj. To za najwyżej zakupię po odcinku i w następnym odcinku wam ją pokażę. Że zakupiłem, nie? Dobra. Wyjeżdżamy powoli, żeby silnika nie zahaczyć. Dobra, to już możemy lecieć na pełnej. Tu będzie za każdym razem będzie problem z wyjeżdżaniem. Dobra, pojedziemy sobie tędy przez krowy. Zawrócimy tam.
I przyjedziemy sobie tędy. Z powrotem. A tak sobie zrobimy i będzie szybciej i wygodniej i ten. Nie będzie, nie będziemy problemów szukać. Dobra, wrzucę sobie ładnie czwóreczkę, później piąteczkę i z tej góry zlecę sobie powolnie, spokojnie. Dobra, światło zapalmy, żeby nas policja nie złapała. Dobra. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. No to lecimy. Mam nadzieję, że ta jedna przyczepa ten... A ten tu czego łaź? Do domu! Już! W domu masz pilnować, a nie łaź mnie po wsi. Ci jeszcze jak samochód pierdolnie zabije. Dobra, jesteśmy już prawie na polu. Postawię tutaj z boku, żeby w razie w jak ktoś będzie chciał przyjechać, to żeby ten miał możliwość. No dobra, zgasimy, żeby ropy nie ten, nie, nie czerpało. Siadamy z powrotem do Vistuli. A nie zgasiłem jej. Dobra, pierwsza sobie obkoszę. Tak, pierwsza sobie obkoszę dwa razy poprzeczniaka, a dopiero później pojadę dalej. Jest suche, jak widać, bo się kurzy jak, jak nie wiem co. Musi być sucha ta pszenica. Dobra, cofniemy sobie jeszcze raz, drugi raz obkosimy poprzeczniak i pojedziemy ten. Od tej strony będę dookoła. Zgodnie ze wskazówkami zegara będę kosił, żeby lepiej ten, żeby mieć rurę na drugą stronę w razie W. Dobra, cofniemy sobie, teraz pójdziemy ten na górę. Zrobiłem dwa poprzeczniaki, już mam trzysta siedemdziesiąt litrów w zbiorniku. To jak w miarę jest ok. Czyli coś, czyli wydaje się, że sypnie. Patrzcie, patrzcie, hamuje i jedzie dalej. Czekajcie, bo widzicie co? Wyciągnę ją sobie tym. Wiem, że to nierealnie wygląda, ale co ja zrobię, inaczej nic nie poradzę na to.
Tu na tej mapie właśnie takie akcje będą się działy. To jest bardzo górzysty teren. Według mnie to jest najlepsza mapa do farminga, jaka wyszła do tej pory. Jeśli chodzi o farminga dwudziestkę dwójkę, co nie? Kawał pola też jest. To będzie, będzie jednak. Nawet nie dojadę do końca tą Vistulę, już będzie zbiornik. Już mam tysiąc dwieście litrów. Trzeba powoli hamować, żeby nie pojechać tam na sam dół. O, wykosimy sobie też poprzeczniak. Tutaj. Przyjdziemy sobie teraz tutaj tym trzydziestką tutaj, wysypiemy ją. Znaczy wysypiemy zbiornik i pojedziemy do góry kosić. Dobra, zajdziemy jeszcze raz, no dwa razy też poprzecznik się zrobi. Nie wiem, czy właśnie nie pamiętam, chyba nie mam gniecenia włączonego. Aha, mam usuwanie tego. No tak. Mam wgrane usuwanie, że headerem usuwa się poprzedni ten. No właśnie, sam się zatrzymał, dobra. Lecimy teraz sobie po trzydziestkę. Weźmiemy sobie trzydziestkę, ładnie przyjdziemy tu na drugi koniec pola. Wysypiemy. Prawdopodobnie zostawimy tam. Jak to się tam tą przyczepę, a tutaj przyjedziemy tym wozem. Znaczy nie wiem właśnie, tak szczerze nie wiem właśnie czy... Nie, wezmę ten. Wiecie co zrobię? Nie będę brał wozu, tylko wezmę normalnie rozrzutnik, przerobię na przyczepę. I tu rozrzutnik postawię na drugim końcu, nie? Bo w rozrzutnik więcej wchodzi niż w ten... Niż tą przyczepę, niż ten w... Niż wóz.
No ma trzydziestkę co robić z tą przyczepą i pusta jest. A jak będzie pełno, to stamtąd to nie wiem. Podejrzewam, że nie, nie wytargał trzydziestką, nie? Ja najwyżej po sąsiady tej łące wyjedziemy z drugiej strony, nie? Jakoś. No, na, na szosę. Dobra, czekajcie. Zatrzymam się tutaj. Zdejmiemy sobie plandekę. O. Ciekawi mnie, czy tym. Zdejmę pewnie, zahaczę pewnie. No jak. Ale nie ma kolizji, to dobrze. Dobra, czekajcie. Odepnę sobie tą przyczepę, pojedziemy sobie po wóz. To mówię po wóz, po ten. Jak to się nazywa? Po rozrzutnik. Przerobimy go na, na przyczepę. I z drugiej strony się go postawi. Dobra, już nie mogę światło zapalić, bo się zapomnę, wyjadę na ulicę i zatrzymają mnie, to dostanę pięćset złotych mandatu. Będzie tej pszenicy tutaj będzie, a to dobrze. Im więcej, tym lepiej. Mamy workownicę, to akurat się ten, rozłoży się plandekę tam, gdzie właśnie stoi rozrzutnik. Się wysypie, na plandekę się wysypie, później będziemy ją workować sobie tą pszenicę, nie? Sorry, że się wymusiłem. Zworkowane worki będziemy stawiać sobie do tego, tego, jak to się nazywa, do środka, tam do tego budynku gospodarczego, co mam. Została trzydziestka. Tylko że tam będzie tam bardziej z boku jest jako budynek gospodarczy, czyli to wychodzi tak, jakby to była jakaś tam miała być. Ale chyba ktoś nie zrobił, letnia kuchnia nie, taka, nie? Bo tam są dwa, dwa takie pomieszczenia duże. Tam gdzie właśnie wiadra stały i workownica. Dobra, wyjadę sobie tam, dam radę. Zmieszczę się, dobra, zmieściłem się. Dobra, podczepimy to, no jak się nie da na wóz sypać, to będziemy to będziemy musieli, zmuszeni przyjechać tym wozem najwyżej. Znaczy na wóz, no nie, nie na wóz, tylko rozrzutnikiem, jak się nie da sypać, to przyjedziemy tym wozem, będziemy przy ten, musieli przyjechać. Dobra, wyjedziemy sobie właśnie tędy, tam pod tą boksa, tą skrzynkę narzędziową.
Czekajcie, zrobię tak, że odepnę tą, tą trzydziestkę od niego, tego rozrzutnika. Odjadę tutaj kawałek w bramę. O. Dobra, zgaszę ją, żeby darmo paliwo nie marnowało. Weźmiemy sobie toolboxa i zobaczymy. Nie da się. Dziwne to jest. O, jest. Znalazłem miejsce. Trzeba miejsce takie specjalne znaleźć. Konfiguracja, przyczepy. Dobra. Ustawiło jako przyczepę, ustawiło. Zobaczymy, ile tu będzie wchodziło. Dobra, palimy znowu silnik. Cofamy, podczepiamy, gonimy. Bo nie ma czasu do stracenia. Czemu on łazi, nie pójdzie do domu? Zaraz, czekajcie, zatrzymam się, go wyślę go do, do budy, nie? Bo go ktoś naprawdę samego strzeli. Chodź tutaj, Goldfinger. Do budy już. No. Dobra, zarzucę sobie biegi niżej. Bo niby góra niedużo, ale widzę, że ma problem z wyjechaniem. Dobra. I tu na tym poprzedniaku postawię sobie ten rozrzutnik. O. Dobra, żebym z trzydziestką zostawię. Dobra, gonimy tam do tego. Do Vistuli. Pierwszy nabytek, jaki będę chciał zrobić, to będę chciał właśnie wymienić tą Vistulę na większy kombajn jakiś. Prawdopodobnie albo Bizon Z zero pięćdziesiąt sześć lub Bizon tak zwany Rekord niebieski. Bardziej bym się skupił nad zakupem tego Rekorda niebieskiego. Jakoś bardziej mi podchodzi. Czekajcie, tak zrobię. Cofniemy sobie. O. Dobra, i lecimy dalej.
Zejdziemy w tamten koniec, to się wysypiemy, od razu miniaturkę jakoś strzelę. Jak mówiłem wcześniej, że zboże jest suche, jak nie wiadomo co, bo się kurzy z niego, że jak widać. Z headera się kurzy, że cały będę zakurzony. Jak na razie do koszenia mam tylko i to jedno pole, prawdopodobnie, bo nie pamiętam właśnie, ten nie sprawdzałem na tamtych polach, czy nic nie ma. Po odcinku sobie sprawdzę i ten, i zobaczymy. Najwyżej w następnym odcinku zrobimy jakieś inne żniwa. Jak, jak coś będzie jeszcze do koszenia, jak nie, to zrobimy sobie prasowanie. Dobra. Czekajcie, bo tą Vistulą wyhamować to graniczy z cudem. A wykręcić nią to jeszcze gorzej. Dobra, wysypiemy sobie tu na rozrzutnik. Czekajcie, od razu sobie to strzelę. Miniaturkę. Bo coś takiego by było. Dobra, a stąd? O. Dobra, zasiadamy, jedziemy dalej. Dobra, będziemy sobie jeszcze raz dookoła i prawdopodobnie zakończymy odcinek. Nie chcę, by ten odcinek trwał mm, za długo. Napiszcie mi w komentarzu tylko, czy, czy mam na odcinkach e, akcję kończyć, czy na przykład robić jedną, znaczy kończyć, kończyć to wiadomo, że będziemy kończyć, tylko chodzi mi o to, czy robić na przykład jedną akcję na odcinku typu na przykład, że koszenie zboża, czy na przykład trochę koszenia zboża, później na przykład puszczę kombajn na automacie i na przykład zacząć prasowanie i tak dalej, i tak dalej.
Czy na przykład jak robię jedną akcję, to jedną akcję robić do końca, żeby kończyć to wszystko po, na odcinkach po kolei. Dobra, i już będzie prawie trzy tysiące na kosze, troszkę ponad trzy, więcej niż trzy tysiące. Jeżeli ktoś wie, jaki mod może niszczyć header, że header niszczy słomę, to niech napisze mi w komentarzu, bo nie pamiętam właśnie, jaki to był mod. No wiem, że taki mod istnieje, który niszczy słomę. A tutaj też sobie walnę tą. No nie walnę sobie, nie wyjdę z tego z kombajnu. Dobra, pójdziemy jeszcze sobie ten, jak to się nazywa, na tamten koniec. I tam zakończymy sobie ładnie. Tak jak sami widzicie, to ta Vistula jest za mała. Na te trzy, znaczy na te dwa pola, można powiedzieć. Bo na wiosnę będę starał się wziąć prawdopodobnie, tak jak mówię, kredyt, chyba wezmę i kupię jeszcze jedno pole. Zresztą zaraz wam pokażę, które. Tylko dojadę do końca. Dobra, niech się ten...
Dobra, to się ładnie sypie. To dziękuję za uwagę. Zapraszam do następnego odcinka. piętnaście łapeczek pod tym odcinkiem i wlatuje następny. Jeśli się komuś, no, jeśli się podobało, to fajnie. Hej, trzymajcie się, zapraszam do następnego.